Tekst manny na dziewiętnastego października. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Ewangelia Mateusza, rozdział dziesiąty, werset ósmy. Komentarz parauzyjny. Bądźmy zawsze gotowi, by wszystkim, którzy są głodni i spragnieni, udzielać tego błogosławionego pokarmu, który nas tak bardzo odświeżył i wzmocnił. Jeśli go nie otrzymają, osłabną w drodze poszukując innego. Posiadamy właśnie ten pokarm, którego potrzebują wszyscy domownicy wiary. Bez niego nie będą mogli utrzymać swego stanowiska ani dążyć naprzód i z pewnością doznają zniechęcenia. Środki finansowe, jakie posiadamy na posyłanie innym chleba żywota oraz znajomość prawdy, nie powinny być przez nas samolubnie gromadzone, ani samolubnie wykorzystywane. Mają one być poświęcone Panu, a Pan z tego poświęcenia wyprowadzi błogosławieństwa dla drugich oraz pomnoży błogosławieństwa dla naszego własnego umysłu i serca. Reprint numer trzy tysiące trzysta trzydzieści dwa. Komentarz epifaniczny. Przegląd udzielonych nam przez Boga darów objawia, jak całkowicie darmo, to jest szczodrze i łaskawie udziela nam On błogosławieństw stworzenia, opatrzności, odkupienia, pouczenia, usprawiedliwienia, uświęcenia i wyzwolenia. Błogosławieństwa te zawierają wszystko, czego potrzebujemy do życia i pobożności. Otrzymaliśmy je naprawdę darmo. Dlatego w tym samym duchu udzielajmy z naszej wiedzy, uczuć, czasu, sił, środków, zdrowia, życia, służby, wygody, wpływu, reputacji, bezpieczeństwa. Oddajmy nasze małe ludzkie wszystko drogiemu Ojcu Niebiańskiemu, dawcy każdego dobrego i doskonałego daru. Żaden z darów przez nas ofiarowanych nie będzie ani wystarczająco wielki, ani wystarczająco dobry, by był godny tego, który dał nam wszystko. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Dzieje apostolskie, rozdział ósmy, wersety od osiemnastego do dwudziestego, a ujrzawszy Szymon, że przez wkładanie rąk apostolskich był dawany Duch Święty, przyniósł im pieniądze, mówiąc: dajcie i mnie tę moc, aby ten, na któregokolwiek bym ręce włożył, wziął Ducha Świętego. I rzekł mu Piotr: pieniądze twoje niech z tobą będą na zginienie, żeś mniemał, żeby dar Boży miał być za pieniądze nabywany.
Psalm trzydziesty czwarty werset jedenasty. Lwięta niedostatek cierpią i głód, lecz szukającym Pana nie będzie schodziło na wszelkiem dobrem. Psalm sześćdziesiąty ósmy wersety dziewiętnasty i trzydziesty szósty. Wstąpiłeś na wysokość, wiodłeś pojmanych więźniów, nabrałeś darów dla ludzi i najodporniejszych, Panie Boże. Przywiodłeś, aby mieszkali z nami. Strasznyś jest, o Boże. Z świętych przybytków Twoich, Bóg Izraelski sam daje moc i siły ludowi swemu. Niechajże będzie Bóg błogosławiony. Psalm osiemdziesiąty czwarty werset dwunasty. Albowiem Pan Bóg jest słońcem i tarczą, tuć łaski i chwały Panu ziela, i nie odmawia, co jest dobrego, tym, którzy chodzą w niewinności. Kaznodzieja Salomonowy rozdział drugi werset dwudziesty szósty, bo człowiekowi, który mu się podoba, daje mądrość, umiejętność i wesele, ale grzesznikowi daje frasunek, aby zbierał i zgromadzał, co by zostawił temu, który się podoba Bogu. I to ci jest marność, a utrapienie ducha. Izajasza rozdział czterdziesty drugi werset piąty, tak mówi Bóg, Pan, który stworzył niebiosa i rozpostarł je, który rozszerzył ziemię, i co się rodzi z niej, który daje tchnienie ludowi mieszkającemu na niej, a ducha tym, co chodzą po niej. Ezechiela rozdział jedenasty werset dziewiętnasty, bo im dam serce jedno, i ducha nowego dam do wnętrzności waszych, i odejmę serce kamienne z ciała ich, a dam im serce mięsiste. Daniela rozdział drugi wersety od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego, on sam odmienia czasy i chwile, zrzuca królów i stanowi królów, daje mądrość mądrym, a umiejętnym rozum, on odkrywa rzeczy głębokie i skryte, zna, co jest w ciemnościach, a światłość z nim mieszka. Ciebie ja, o Boże ojców moich, wysławiam i chwalę, żeś mi dał mądrość i moc, owszem, żeś mi teraz oznajmił to, o cośmy Cię prosili, boś nam sen królewski oznajmił. Ewangelia Mateusza rozdział jedenasty werset dwudziesty ósmy. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzyście spracowani i obciążeni, a ja wam sprawię odpocznienie. Rozdział dwudziesty piąty wersety od czternastego do trzydziestego.
Albowiem jako człowiek precz odjeżdżający zwołał sług swoich i oddał im dobra swoje, i dał jednemu pięć talentów, a drugiemu dwa, a drugiemu jeden, każdemu według przymożenia jego, i zaraz precz odjechał. A poszedłszy on, który wziął pięć talentów, robił niemi, i zyskał drugie pięć talentów. Także i on, który wziął dwa, zyskał i ten drugie dwa. Ale ten, który wziął jeden, odszedłszy wykopał dół w ziemi, i skrył pieniądze pana swego. A po długim czasie przyszedł pan onych sług, i rachował się z nimi. Tedy przystąpiwszy on, który był wziął pięć talentów, przyniósł drugie pięć talentów, mówiąc: Panie, oddałeś mi pięć talentów, otom drugie pięć talentów zyskał niemi. I rzekł mu pan jego: to dobrze, sługo dobry i wierny. Nad małem byłeś wiernym, nad wielem cię postanowię, wnij do radości pana twego. A przystąpiwszy i on, który był dwa talenty wziął, rzekł: Panie, oddałeś mi dwa talenty, otom drugie dwa talenty zyskał niemi. Rzekł mu pan jego: to dobrze, sługo dobry i wierny. Gdyżeś był wierny nad małem, nad wielem cię postanowię, wnij do radości pana twego. A przystąpiwszy i ten, który był wziął jeden talent, rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiek srogi, który żniesz, gdzieś nie rozsiewał, i zbierasz, gdzieś nie rozsypywał. Bojąc się tedy, szedłem i skryłem talent twój w ziemię, oto masz, co twego jest. A odpowiadając pan jego, rzekł mu: sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, iż żnę, gdziem nie rozsiewał, i zbieram, gdziem nie rozsypywał. Przeto żeś miał pieniądze moje dać tym, co pieniędzmi handlują, a ja przyszedłszy, wziąłbym był, co jest mojego, z lichwą. Przetoż weźmijcie od niego ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Albowiem każdemu, który ma, będzie dano, i obfitować będzie, a od tego, który nie ma, i to, co ma, będzie od niego odjęto. A niepożytecznego sługę wrzućcie do onych ciemności zewnętrznych, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ewangelia Jana, rozdział szósty, werset dwudziesty siódmy. Sprawujcież nie pokarm, który ginie, ale pokarm, który trwa ku żywotowi wiecznemu, który wam da Syn Człowieczy, albowiem tego zapieczętował Bóg Ojciec.
Rozdział szesnasty wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. A dnia onego nie będziecie mnie o nic pytać. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu mojem, da wam. Dotąd o niceście nie prosili w imieniu mojem, proścież, a weźmiecie, aby radość wasza była doskonała. Rozdział siedemnasty werset dwudziesty drugi, a ja tę chwałę, którąś mi dał, dałem im, aby byli jedno, jako my jedno jesteśmy. Rzymian rozdział piąty wersety od szesnastego do dziewiętnastego, a dar nie jest taki, jako to, co przyszło przez jednego, który zgrzeszył. Albowiem wina jest z jednego upadku ku potępieniu, ale dar z łaski z wielu upadków ku usprawiedliwieniu. Albowiem jeśli dla jednego upadku śmierć królowała przez jednego, daleko więcej, którzy obfitość onej łaski i dar sprawiedliwości przyjmują, w żywocie królować będą przez tegoż jednego Jezusa Chrystusa. Przetoż tedy jako przez jednego upadek na wszystkich ludzi przyszła wina ku potępieniu, tak też przez jednego usprawiedliwienie na wszystkich ludzi przyszedł dar ku usprawiedliwieniu żywota. Bo jako przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wiele się ich stało grzesznymi, tak przez posłuszeństwo jednego człowieka wiele się ich stało sprawiedliwymi. Rozdział ósmy werset trzydziesty drugi, który ani własnemu synowi nie przepuścił, ale go za nas wszystkich wydał, jakożby wszystkiego z nim nie darował nam. Rozdział dwunasty wersety od szóstego do ósmego, mając tedy różne dary według łaski, która nam jest dana, jeśli proroctwo, niech będzie według sznuru wiary, jeśli posługowanie, niech będzie w posługowaniu, jeśli kto naucza, niech trwa w nauczaniu, jeśli kto napomina, w napominaniu, kto rozdaje, w szczerości, kto przełożony jest, w pilności, kto czyni miłosierdzie, niech czyni z ochotą. Pierwszy Koryntów rozdział trzynasty wersety od pierwszego do trzeciego, choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, stałem się jako miedź brząkająca, albo cymbał brzmiący. I choćbym miał proroctwo i wiedziałbym wszystkie tajemnice, i wszelką umiejętność, i choćbym miał wszystkie wiarę, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, nicem nie jest. I choćbym wynałożył na żywność ubogich wszystkie majętność moje, i choćbym wydał ciało moje, abym był spalony, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże.
Pierwszy Piotra rozdział czwarty werset dziesiąty, każdy jako wziął dar, tak nim jeden drugiemu usługujcie, jako dobrzy szafarze rozlicznej łaski Bożej. Pieśni, siedemdziesiąt, trzysta dwadzieścia sześć, jedenaście, jeden, sześćdziesiąt osiem, dwieście osiemdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem. Wiersze Brzasku, dwieście osiemdziesiąt cztery, Galilejskie czy Martwe Morze? Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia sześć. Pytania, jak odwzajemniłem odwzajemniłam się za boskie dary? Dlaczego? Co mi w tym pomagało, a co przeszkadzało? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.